Bardzo Wam dziękuję. Życzę zdrowia i obyście nigdy nie zaznali wojny. Pomoc otrzymujemy systematycznie, a najczęściej od Was z Polski. Ogromne podziękowanie. Moi, rodzice, ja mówię, Moi dziadkowie pochodzą z Polski. Nazywam się Kogutnicka. Oni mieszkali w okolicach Lwowa. Zostali przesiedleni tu, do obwodu Donieckiego. Polka pod Bachmutem. Tak, da, da pod Bachmutem. I przeżyła dwa i pół roku wojny. I szó, nie szó, Boimy się. Boimy, no, boimy się, bardzo się boimy, ale wciąż to, mamy nadzieję, to... że jutro będzie lepiej. No, pod Bachmutem. Tu Liman. Bachmut jar. Mi już to wszystko. I was tak otoczyli, okrążili. Da się. Wot, toż. One sobie radzą nas wziąć kольce. Konię. Despot, Putin. Ten despota Putin życzymu jak najgorszej. Doznaliśmy od niego wiele krzywty. No, to, to użasł odin. Этот Путин нам вело дуже